Kłaść, wkładać, odkładać, zakładać, wkurzać, nakrywać do stołu, włączać muzykę. Wszystko to i wiele więcej pomoże Ci po francusku wyrazić czasownik mettre. To prawdziwy Christian Grey wśród francuskich czasowników. Tak wiele ma twarzy, niczym ten bohater powieści dla osób dorosłych. Na dzisiejszej lekcji nauczymy się nie tylko odmieniać go w czasie teraźniejszym, przeszłym i przyszłym, ale ogarniemy go przede wszystkim w kontekście. Zapraszam na lekcję. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja mam na imię Marta i uczę francuskiego. Jestem autorką pomocy, które wspierają Cię w samodzielnej pracy nad tym językiem miłości, raperów i serów, kursu wideo dla osób początkujących francuski start i książki do nauki gramatyki bez spiny, następna stacja francuski. Szybko zrobię tutaj z francuskiego Twój nowy, ulubiony język, tylko koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić żadnej nowości. Na tym kanale dużo już powiedzieliśmy o czasownikach regularnych tak zwanej pierwszej grupy, czyli tych wszystkich, które mają na końcu E R. Był schemat odmiany, były dwadzieścia trzy turbo przydatne czasowniki należące do tego elitarnego klubu, ale nie samą pierwszą grupą czasowników żyje francuski człowiek. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie czasownik o nieco mniej przewidywalnej budowie, ale czyż pewne tajemnice nie podkręcają temperatury? Czy to pomysł na nową czasownikową serię? Rozbieramy francuskie czasowniki, francuskie czasowniki pod lupą? Nie wiem, to zależy od Ciebie, dlatego rozgrzej palce, lajkuj film i smaruj mi komentarz, żebym wiedziała, czy iść w to dalej. Aha, no i zapisz się do mojego newslettera na achtenfrancuski kropka p l. W podziękowaniu dostaniesz zeszyt ćwiczeń do tego odcinka. On siedzi na takiej stronie, która nazywa się PDFondue i do której dostęp mają tylko moi newsletterowicze. Myślę, że warto. Zaczniemy sobie doucement, czyli powolutku, od odmiany czasownika mettre w czasie teraźniejszym. Żeby to dobrze zrobić, warto pomyśleć o kozie, która w całej odmianie dla liczby pojedynczej meczy. Je mets, tu mets, il met, elle met, on met. Śmiesznie, nie? Tak jest. Wszystkie formy tego czasownika w liczbie pojedynczej będą brzmiały tak samo. Jak się w tym połapać i jak żyć? Nigdy w odmianie nie zapominaj o osobie podczepionej do formy czasownika. Dzięki temu je, tu, il, elle, on nigdy się nie pogubisz.
Odmiana mettre w liczbie mnogiej z kolei jakby nagle przypomniała sobie o istnieniu bezokolicznika, czyli tej gołej formy ze słownika. W mettre mamy podwójne T, dlatego w każdej osobie liczby mnogiej my, wy, oni, one, podwójne T też oprze nam się o zęby t, t, t. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Zwracam tylko uwagę na niby drobną rzecz. W nous i vous pierwsza sylaba czasownika idzie w dół. M, m. To nie jest szerokie e, my, tylko nieco bardziej zdegustowane. M. Mettons, mettez. To jeszcze raz, cała odmiana. Najpierw meczymy, a potem podwójne T. Je mets, tu mets, il met, elle met, on met. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Dobra, tylko do czego nam się przyda ten czasownik? Mettre to przede wszystkim kłaść. Na przykład je mets la clé sur la table. Kładę klucz na stole. Wkładać też mettre. Tu peux mettre ce billet dans ta poche? Możesz włożyć ten bilet do kieszeni? Jakiś pyszny deser trzeba wstawić do lodówki. Zrobimy to czasownikiem mettre au frais, czyli dosłownie położyć do chłodnego. Il faut mettre la mousse au chocolat au frais. Trzeba wstawić mus czekoladowy do lodówki. Mettre la table to nakryć do stołu. Jeśli jest to prośba skierowana w stronę, powiedzmy, dzieci, czasownik zgubi swoją osobę. Takie niecne odstępstwo od reguły to znak, że czasownik jest w trybie rozkazującym. Mettez la table, s'il vous plaît. Nakryjcie do stołu, proszę. Mettre to też włączyć, na przykład jakąś fajną muzykę. Mettez la musique. Włączcie muzykę.
Mettre plus jakaś jednostka czasu to sposób na powiedzenie, że coś zajmuje Ci ileś tam. Je mets vingt minutes pour arriver au boulot. Dosłownie, ja kładę dwadzieścia minut dla dojechania do pracy, a po ludzku droga do roboty zajmuje mi jakieś dwadzieścia minut. Mettre en relief z kolei to podkreślić, uwypuklić, wyróżnić, jak relief, płaskorzeźba taka. C'est une donnée qu'il faut absolument mettre en relief. To jest dana, to jest informacja, którą koniecznie trzeba podkreślić. Dobra, ale ten czasownik w czasie teraźniejszym to przecież nie wszystko. Teraz weźmiemy się za jego odmianę w czasie przeszłym. Żeby to zrobić, potrzebujemy dobrać mu kompana, bo bardzo nie lubi samotności ten nasz mettre. Będzie to czasownik avoir, czyli mieć. Odmieniamy avoir z góry na dół i wszędzie dla każdej takiej odmiany dopisujemy misia bez kreski. Mi, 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 mi. Jak mała mi, albo jak robił struś pędzi wiatr. Mi, mi. Okej, lecimy z odmianą. J'ai mis. Tu as mis. Il a mis. Elle a mis. On a mis. Nous avons mis. Vous avez mis. Ils ont mis. Elles ont mis. Całkiem spoko, prawda? Francuzi mówią zatem dosłownie ja mam włożone, ty masz położone i tak dalej. Czyli rusza się tylko avoir, a mis ani drgnie. To chyba sympatyczny sposób na czas przeszły, co nie? J'ai mis une robe noire. Założyłam czarną sukienkę. Tu as mis de l'argent de côté? Odłożyłaś, odłożyłeś trochę pieniędzy? Mettre de côté to odkładać. Il a mis son smartphone à jour. On zrobił aktualizację telefonu. Mettre à jour, dosłownie kłaść do dnia, to odpowiednik angielskiego up to date. Nous avons mis le téléphone en sourdine. Wyciszyliśmy telefon. Mettre en sourdine, wyciszyć. Vous avez mis la table? Nakryliście do stołu?
Ils ont mis le terme à leur relation. Oni zakończyli swoją znajomość. Czasownik mettre bardzo pomoże nam mówić też o naszych uczuciach. Jeśli coś mnie denerwuje albo wprawia w zły lub dobry nastrój, lub wyprowadza z równowagi, albo sprawia, że czuję się niezręcznie, wszystko to powiem używając czasownika mettre. Ça me met mal à l'aise. To sprawia, że czuję się niezręcznie. Ok, i zdanie w czasie przeszłym. Ça m'a mis hors de moi. Dosłownie, to mnie położyło na zewnątrz mnie. A kiedy coś mnie kładzie na zewnątrz mnie, to wyprowadza mnie to z równowagi, wychodzę z siebie. To M z apostrofem to mnie. I teraz jest taka fajna zasada, którą warto zapamiętać i której warto używać, że jeśli ten zaimek, no bo to jest za jakieś imię, czyli za osobę, reprezentuje kogoś płci żeńskiej, to do tego misia, który pojawia się w czasie przeszłym, dopiszemy samogłoskę e. To taki znak żeńskości w języku francuskim. Co ciekawe, przez dopisanie tej literki e, której nie usłyszymy jako osobną głoskę, bo ona nie posiada akcentu, udźwięczni się s do wibrującego z. Jeśli mówię ja i jeśli coś sprawiło, że wyszłam z siebie, to powiem ça m'a mise hors de moi. Ça m'a mise hors de moi. Ten językowy fenomen to tak zwane uzgadnianie imiesłowu, czyli l'accord du participe passé. Tym może zajmiemy się kiedyś na osobnej lekcji, ale nie mogłam Ci o tym nie powiedzieć. Jeśli jakiemuś mężczyźnie coś zepsuło nastrój, możemy powiedzieć ça l'a mis en mauvaise humeur. To L z apostrofem z kolei reprezentuje jego. Jest facetem, zatem misiowi nie dopiszemy e i wszystko będzie jak było. Ça l'a mis en mauvaise humeur. Jeśli coś zepsuje nastrój jakiejś dziewczynie, misiowi dopiszemy e i w ten sposób udźwięczni się z. Ça l'a mise en mauvaise humeur. Przeszłości już nie zmienimy, więc zostawmy ją za sobą. Zróbmy zwrot ku przyszłości, bo ten czasownik łatwo jest przekręcić na czas przyszły, znowu dodając mu jakiś dodatkowy czasownik pomocniczy. W tym wypadku będzie to aller, czyli iść, jechać, i kombinując aller z mettre, zrobimy sobie piękny czas przyszły bliski do mówienia o tym, co na pewno się wydarzy.
Zobaczymy. Je vais mettre. Dosłownie ja idę położyć. Tu vas mettre. Il va mettre. Elle va mettre. On va mettre. Nous allons mettre. Vous allez mettre. Ils vont mettre. Elles vont mettre. No i tutaj ogranicza nas tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia. Mówimy tak. Je vais mettre la crème au frais. Wstawię krem do lodówki. Tu vas mettre fin à cette relation? Zakończysz tę znajomość? Tu vas mettre cette robe à la soirée? Założysz tę sukienkę na imprezę? Mam nadzieję, że ta panorama odmian i czasów i wyrażeń z naszym starym, dobrym czasownikiem mettre Ci się podobała i przydała. Jeśli tak, to bardzo się cieszę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach na kanale Ach, ten francuski. Bisous et à la prochaine!